Dostajemy dzisiaj przepiękne słowo. To słowo, które otwiera przed nami nową perspektywę, myślę też rozumienia Wielkiego Postu. Czym jest ten święty czas? Bez wątpienia, kiedy myślimy o Wielkim Poście, przychodzą nam na myśl rozmaite myśli. Każdy z nas ma zapewne przeróżne doświadczenia związane z Wielkim Postem. W pierwszym takim ludzkim odruchu jest w jakiś sposób związany z wyrzeczeniem, z odjęciem sobie tego, co jest dobre, z tego, co jest nawet nieraz właśnie konieczne, z jakąś taką formą umartwienia się. Ale my chcemy dzisiaj wejść troszkę głębiej w rozumienie Wielkiego Postu. Chcemy wejść w duchu, w takim duchu, w jakim Kościół nam dzisiaj proponuje, byśmy weszli. Słowo, które dzisiaj dostajemy, jest słowem naprawdę przepięknym. Warto wrócić do tego słowa, bo jest niezwykle bogate. Ja nawet nie miałem dzisiaj pokusy co do tego, żeby, żeby dotknąć wszystkich myśli, jakie cisnęły mi się dzisiaj do serca, bo byłoby to niemożliwe. Pierwsze słowo, jakie wybrzmiewa dzisiaj w czytaniach, to jest zaraz na początku księgi proroka Joela. Ten fragment, o którym czytamy, to jest to: nawróćcie się do mnie całym sercem przez post i płacz i lament. Kiedy słyszymy te słowa, nie, bardzo nam pasują do obrazu Wielkiego Postu, który nosimy w wielkim, w naszym sercu. Przez post, płacz i lament. Nawrócić się. Więc żeby płakać, żeby lamentować, żeby pościć, to wszystko nam się kojarzy z takim, z jakimś takim samozaparciem się, z jakimś takim wewnętrznym zmaganiem, z jakimś takim wewnętrznym wysiłkiem.
Ale czytajmy proroka Joela uważnie, bo w drugim zdaniu zaraz po tym pierwszym mówi tak, Joel. Nawróćcie się do Pana Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli. To jest słowo, które mnie dzisiaj rozłożyło na łopatki. Bo proroka Joela można czytać w taki sposób, że nie. Nawrócić się to znaczy przez płacz, przez lament, przez post, przez swój wysiłek zwrócić się do Boga, bośmy pogubili się w życiu. A Joel pokazuje nam zupełnie coś innego. Że tu nie chodzi wcale o nasz wysiłek, jaki musimy włożyć w post, w post i nawrócenie. Bo Joel nam pokazuje, że jest Bóg, który jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu. I że w tym Bogu znajdujemy łaskawość i litość. I że ten Bóg pragnie nam błogosławić. To znaczy możesz, znajdo- prorok pokazuje, znajdujesz się w sytuacji beznadziejnej, bo do tego wszystkiego doprowadziło cię twoje życie, twoje wybory bez Boga. Nie? Prorok pokazuje ci, mówi, jest wybór, jest Bóg. I najpierw, zanim mówi ci cokolwiek o poście, pokazuje, ten Bóg jest piękny, ten Bóg jest litościwy. Ten Bóg jest nieskory do gniewu, ten Bóg ma piękne serce. Przylgnijcie do Niego sercem. Prorok bardzo, bardzo pięknie pokazuje, rozdzierajcie jednak wasze serca, a nie szaty. To znaczy nie czyńcie tego powierzchownie. Nie? Łatwo jest ubrać Wielki Post w takie doświadczenie zewnętrzne, nie? Zmaganie się, stawianie sobie jakichś stopni, jakichś nie, przeszkód. Nie? W takim samodoskonaleniu się, poczuciu, że, że, że czuję się coraz lepiej. I co, co z tego, że czujesz się coraz lepiej? Co komu po tym? Nie? Jest pytanie, na ile w Wielkim Poście jesteś blisko Boga, na ile rozpoznajesz Boga jako miłościwego, jako litościwego, na ile masz w sercu pokój, nie? Bo tylko doświadczenie Boga, który jest litościwy, który, który jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu, pełen łaskawości, tylko ten Bóg jest w stanie dać ci życie. Ten Bóg, który lituje się nad twoją niedolą. Ten Bóg, który chce ci pobłogosławić, nie? Nawrócić się całym sercem. Wiecie, to wszystko, o czym mówi prorok Joel dzisiaj, czyli post, płacz i lament, jest czymś absolutnie wtórnym. To znaczy, jak wchodzisz w doświadczeniu życia w taki moment, kiedy czujesz, że wszystko idzie nie tak, że się nie układa, że życie cię przerasta, że cię boli, nie? Że czujesz się całkowicie pogubiony, że wszystko się w życiu jakoś powywracało i naraz odkrywasz, że jest Bóg, który jest litościwy i który chce ci błogosławić. W samym środku twoich, twojej niedoli, w samym środku tych wszystkich momentów, w których mówiłeś Panu Bogu nie, to ten płacz wychodzi z ciebie naturalnie. To ten lament, ten post, bo chcesz zbliżyć się do Boga, do tego, którego odrzucałeś. Rozumiesz? To jest naprawdę przepiękne, to jest naprawdę przepiękne czytanie, bo popatrzcie, jak bardzo pięknie prowadzi nas liturgia. Liturgia nas zaraz odsyła do ślicznego psalmu, jednego z najpiękniejszych psalmów, jakie zna Biblia, psalm pięćdziesiąty pierwszy. To jest psalm Dawida, psalm grzesznika. Zmiłuj się, Boże, nade mną w łaskawości swojej, w ogromie swej litości, zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Człowieka, który rozpoznaje swoją kondycję. Do czego nas ten psalm wzywa? Czym jest ten psalm? Czy ten psalm mówi, nie? Zauważyliście albo słuchaliście dobrze tego psalmu? Dawid nie mówi, Panie, ja Ci tutaj zbuduję świątynię, a Ty mi daruj te, te, te grzechy, które ja Ci popełniłem. Nie. Dawid nie mówi, Panie, daj odpokutuję Ci na taki albo inny sposób. Dawid mówi, Panie, zmiłuj się nade mną. We mnie nie ma niczego, co by mogło zmienić tę sytuację. Ty jesteś jedynym, który zna odpowiedź na moją, na moją bezradność, na moją śmierć, na moją bezsilność. Ty jesteś jedynym. Dlatego moja dusza się jest rozdarta. Dlatego moja dusza krzyczy. Śliczny jest ten psalm. Ja życzę wam, żeby każdy dzień waszego postu wielkiego był właśnie taką modlitwą, nie? Pełną ufności, zaufania, wpatrywania się w Pana Boga, z takim poczuciem, że tylko On ma odpowiedź na każde wasze pytanie. Że tylko On zna odpowiedź na każde wasze pytanie. Że tylko On jest rozwiązaniem. Zresztą jak dobrze słuchamy tego słowa, to orientujemy się, że Dawid mówi: Panie, stwórz we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. W nim nie ma tej paskudnej pokusy, nie? Że, że poradzę sobie, że jakoś dam radę. Nie?
Bo Dawid wie, że, że nie da rady. Dawid wie, że jego życie jest, że jego życie jest popiołem i spróbujcie z popiołu wyprowadzić życie. Jak wam się uda, to... To jest to, co zostaje po naszym życiu, nie? I to jest piękne, że Pan Bóg dzisiaj w tym znaku też posypania głów popiołem pokazuje to, nie? Skąd się bierze ten popiół na posypanie głów? Z tych wszystkich palm, które przynieśliśmy w niedzielę palmową i śpiewaliśmy Hosanna, pełni entuzjazmu, że mamy Boga, że mamy Króla, że jest ten, który wchodzi do świąty, do Jerozolimy. Hosanna, wszystko Tobie, Synu Dawida, Królu. A za chwilę zostaje wielkie nic, popiół. Ile razy w życiu mieliśmy takie doświadczenie, że nasze życie staje się jak proch i popiół. Ale Bóg z popiołu wyprowadza życie. Bóg z prochu wyprowadza życie. Bóg jest tym, który wyprowadza życie. Święty Paweł nam to przepięknie tłumaczy dzisiaj, pokazując, że, że czas postu jest łaską i ta łaska polega na tym, że nie zawahał się, wiedząc, że nasze życie jest, że jest prochem i popiołem, że nasze wszystkie deklaracje są niestałe, że, że sami nie dajemy sobie rady. Desperacja miłości Boga jest tak wielka, że On postanowił swojego Syna posłać. I uwaga, to jest słowo, które rozkłada na łopatki każdego, kto bierze na poważnie Biblię. W imię Chrystusa pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy stali się w nim sprawiedliwością Bożą. To jest słowo klucz. Chrystus, jak masz problem z czymkolwiek w twoim życiu, pomyśl, Chrystus się stał tym problemem. Żeby była rzecz jasna, Chrystus nie stał się grzesznikiem. Masz problemy w domu, zdradził cię mąż, Chrystus wziął na siebie tę zdradę. Zdradziłeś żonę, Chrystus wziął na siebie tę zdradę. Masz problemy z, z tym, żeby nie kraść, a, a kradniesz, nie? I ciągle upadasz tym samym, nie? Chrystus wziął, stał się twoim grzechem, bo wiedział, że sobie z tym nie poradzisz. Masz problem z nieczystością, Chrystus stał się nieczystością.
Żeby ciebie z tego prochu, z tej twojej nicości, nieporadności wyprowadzić. To jest naprawdę przepiękne. Słuchajcie, chciałbym się dzisiaj odnieść jeszcze do jednego tekstu pięknego. Myślę, że warto. Papież Franciszek przygotował na Wielki Post orędzie, jak co roku przygotowuje. I papież mówi tak, że Wielki Post to jest potrzeba nawrócenia. I on tłumaczy, co to znaczy nawrócić się. Warto rozważyć tajemnicę, dzięki której została nam udzielona łaska Boża. Popatrzcie, czas Wielkiego Postu jest czasem łaski. To nie jest taki czas, że teraz sobie Kościół czeka na to, a ty będziesz udowadniał do Wielkiej, do, do Wielkiej Nocy na to, jak bardzo możesz zasłużyć na zmartwychwstanie. Na końcu wyskrutuje cię Kościół, powie tak, ty jesteś godzien, ty nie, ty, ty zasłużyłeś, a ty nie. Nie. Papież pokazuje, Wielki Post jest czasem łaski. I papież jest niesamowity, bo on to zaraz wyjaśnia, czym jest ten czas łaski. Mówi tak, czas łaski to jest doświadczenie miłosierdzia. I mówi, żeby być jeszcze bardziej konkretnym, jest możliwe tylko w kontakcie twarzą w twarz z ukochanym, ukrzyżowanym, przepraszam, i zmartwychwstałym Panem. Z ukrzyżowanym i zmartwychwstałym Panem spotkanie twarzą w twarz. Jak chcesz coś zrozumieć z Wielkiego Postu, jak chcesz coś zrozumieć z nawrócenia, jak chcesz rozumieć, co znaczy, że Chrystus stał się twoim grzechem, to nie będzie tego bez spotkania twarzą w twarz. Bez momentu adoracji, bez momentu modlitwy. I tutaj się, słuchajcie, otwiera cała przestrzeń, dlaczego my, dlaczego my tak naprawdę y, pościmy, dlaczego my y, modlimy się więcej. Tu wszystko chodzi o to, być z Nim twarzą w twarz, chodzi o relację. Papież dalej mówi tak. Aby być z Panem, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Chodzi o dialog serca z sercem, przyjaciela z przyjacielem. I dlatego papież mówi, tu jest ważna modlitwa. Jak chcesz coś zrozumieć z modlitwy, jak chcesz wiedzieć, dlaczego Kościół mówi, teraz jest czas, żeby się więcej modlić, to nie dlatego, że, że widzi, że bidoku nie masz co robić w domu, to się przyjdź do kościoła pomodlić, nie? Jest droga krzyżowa, to zamiast przełączać kanały, to przyjdź i się pomodlić do kościoła. Nie, nie. Kościół mówi, przyjdź, bo jest czas łaski.
Przyjdź, bo jest ktoś, kto cię kocha. Przyjdź, bo jest ktoś, kto na ciebie czeka, kto widzi twoją nieporadność, ktoś, kto zna odpowiedzi na wszystkie twoje pytania. Przyjdź, bo chce ci dać samego siebie. I dalej jest jeszcze jeden tekst, słuchajcie, który bardzo mnie dzisiaj poruszał, ponieważ papież Franciszek otworzył to orędzie na Wielki Post takim cytatem, które zaczerpnął z Christus Vivit, to jest adhortacja apostolska, którą napisał do ludzi młodych. Ale papież tak, tak to rozważył, żeby ten fragment trafił do każdego z nas. Posłuchajcie, co papież napisał. Jak rozumieć post? Papież mówi tak: spójrz na rozpostarte ramiona ukrzyżowanego Chrystusa i uwaga, bardzo ważne słowo, pozwól zbawić się, zbawić się zawsze na nowo. Pozwól zbawić się na nowo. Papież nie mówi, zróbże coś, nie? Ty leniu patentowany, żebyś się zbawił, bo, bo przyjdzie śmierć i się, i się nie zbawisz, nie? Bo przyjdzie koronawirus za chwilę i, i będziesz miał problem. Nie, papież mówi, że pozwól się zbawić. Bogu zależy na twoim zbawieniu. I dalej papież mówi tak. To jest w ogóle przepiękny tekst. Spójrz na, rozporta- na rozpostarte ramiona ukrzyżowanego Chrystusa. Nawet papież nie mówi, spójrz na, na Chrystusa, który cierpi. Nie? Mówi, spójrz na Chrystusa, który ma dla ciebie otwarte ramiona. To zmienia absolutnie perspektywę, tak? I dalej mówi, a kiedy idziesz wyznać swoje grzechy, mocno wierz w Jego miłosierdzie, które uwalnia cię na zawsze od wszelkiej winy. To jest to, co czytaliśmy dzisiaj w drugim czytaniu, że On stał się naszym grzechem. Ja idę do Niego, ponieważ On bierze wszystkie moje winy na siebie. A kiedy idziesz wyznać grzechy, mocno wierz w Jego miłosierdzie, uwalnia cię od wszelkiej winy, kontempluj Jego krew przelaną z powodu tak wielkiej miłości i uwaga znowu, daj się nią oczyścić. I papież dodaje, w ten sposób możesz nieustannie odradzać się na nowo.
No przepiękne teksty, przepiękne słowo. Kościół otwiera przed nami skarbiec niesamowicie bogaty, niewyczerpywalny. Pan Bóg jest dla was na każde zawołanie. Nie? Pan Bóg czeka na was, kiedy tylko wam się spodoba. On jest wierny. W Wielkim Poście naprawdę ostatnią rzeczą, jaką Pan Bóg by chyba chciał, to jest to, że pościmy dla samego postu. Nie? To, że się modlisz, bo tak trzeba, bo chwała Panu, że się modlisz, nie? Ale ważne jest, żeby wiedzieć, przed kim staję. Czy to na modlitwie, czy dla kogo poszczę. Co ten post ma ze mną zrobić? Że ten post, kiedy ja podejmuję post, to, to po to, żeby zobaczyć, jakie są moje pragnienia naprawdę. Żeby te pragnienia z serca gdzieś wydobyć, żeby zobaczyć, że jedyną odpowiedzią na wszystkie moje pytania jest Chrystus. Żeby mi się nie wydawało, że moje losy leżą w moich dłoniach, nie? Bo czasami także praktykując wiarę, może na, można tak właśnie żyć, nie? Że całe życie moje leży w moich dłoniach, to co, praktykowanie wiary, nie? To co, ja sobie nie poradzę z Wielkim Postem czterdzieści dni, kilka piątków bez dyskoteki, zabawy i innych rzeczy, nie? To, to dam radę, nie? No, pewnie, że dasz radę, ja w to nie wątpię. I Chrystus da radę, nie? Ale to na pewno nie będzie doświadczenie zbawienia. Bo we wierze wszystko, o co idzie, to idzie o miłość. I chodzi o to, żebyś wszedł, żebyś wchodziła w doświadczenie Wigilii Paschalnej właśnie w takim doświadczeniu, że, że jesteś ukochany, że odnajdujesz sens swojego życia, że, w, że wchodzisz z Nim w to doświadczenie, że to doświadczenie śmierci, męki, zmartwychwstania nie jest jakoś obec, obok ciebie, nie? Ale idziesz, towarzyszysz jak oblubieniec, oblubienica oblubieńcowi. Wsłuchawszy się w Jego słowo, zapatrzywszy się w Jego twarz, ale też właśnie pozwoliwszy, żeby On cię oglądał, żeby On ci rozjaśniał, żeby On ci tłumaczył. No i niech ktoś mi powie, że, że czas Wielkiego Postu to nie jest piękny czas, jak jest czasem łaski. Niech się wam spełni.